się z nimi spotykałem. Wiem. Celują do nas zuków. Co? Nie, to no, Geralt, wiem, że jesteś czujny jak żuraw, ale sobie nie dworuj. Podaj hasło. A, ale komu? Pospiesz się. Ja pierdolę. Kirkegard! Nie zżyj się. Czego tu szukacie? Odzew! Heidegger, zadałem pytanie Prowadź do Jorweta Po co? Gdybyśmy chcieli gadać z tobą, nie kazalibyśmy prowadzić się do waszego przywódcy Ale Jorwet nie chce z wami rozmawiać Mówił ci? Odejdźcie stąd, dopóki jeszcze możecie Chcecie nas przestraszyć? We dwóch? <laughs> Na drzewie siedzi jeszcze czterech Skąd wiesz? Słyszę oddechy Jeden z nich jest chory albo zażył fistech. Skąd wiesz? Bo sapie jak tur. I co? Zmiękły elfie, kujarki! Chcemy tylko porozmawiać z Jorwetem. Czekajcie na polanie. Wiesz, gdzie krasną ludzie. Przekażemy informacje Jorwetowi. A przekazujcie sobie! Geralt, idziemy.